Witam Was, cześć. Myślę, że najwyższa pora kilka słów sobie wspomnieć na temat falownika Deye i pracy z magazynem energii, jak to w ogóle wygląda. Ale oczywiście na wstępie zachęcam Was do subskrypcji kanału, czerwony przycisk pod filmem. Daje mi to wiele motywacji do nagrywania. No i oczywiście zajrzyjcie na grupę Deye Polska, na której pomagamy w ustawieniach falownika, pomagamy w konfiguracjach. Słuchajcie, co chciałem dzisiaj powiedzieć. Z racji, że falowniki Deye zrobiły się bardzo, bardzo popularne, non-stop ich brakuje na rynku, zaczyna być coraz więcej problemów. A mianowicie, kupujemy falownik hybrydowy typu Deye, tak jak w tym przypadku jest to dwunastka, nie ma tutaj większego znaczenia, czy jest to dwunastka, szesnastka, ósemka, dziesiątka, jaki by on nie był. Pamiętajcie jedną bardzo ważną rzecz. Falownik hybrydowy typu Deye niestety, ale do poprawnego działania potrzebuje właśnie magazynu energii. W moim przypadku, jak widzicie, jest to magazyn 60 kW, ale żeby falownik działał prawidłowo, bo różne rzeczy, za wysokie napięcia, za niskie napięcia, częstotliwość, jakiekolwiek skoki, nasz falownik reaguje na to bardzo czule i wyłącza nam prąd w domu. Niestety, taki urok falowników hybrydowych, żeby on działał właśnie prawidłowo, przy jakimkolwiek zaniku sieci, cokolwiek by się nie zadziało, ja Wam zaraz zasymuluję, żebyście sobie zobaczyli. W przypadku magazynu energii, dobra, ja sobie muszę podejść do rozdzielnicy, patrzcie, wyłączmy. Mamy wyłączone od razu, zaraz będzie off-grid, o widzicie, nic się kompletnie nie stało, dalej światło sobie tutaj w garażu, jak widzicie, świeci. Kompletnie nic się nie wydarzyło, ale niestety bez magazynu energii takie coś byłoby niemożliwe. Jakiekolwiek zawahanie, za wysokie napięcie w sieci i co się dzieje? Właśnie będą efekty tego, że będzie Wam mrygało światło, że mogą być przerwy w dostawie tak naprawdę energii. Oczywiście falownik bardzo często mrugnie, wstanie po 2-3 minutach i dalej działa, ale ta praca naszego falownika jest niestabilna, tak więc nie mówię, że zawsze tak musi być. W niejednokrotnym przypadku, gdzie zainstalowałem, bo też zakładam te falowniki, nie ma z tym żadnego problemu, nic się nie dzieje i działa ten falownik jak najbardziej jest wszystko w porządku, nie ma braków, nie ma wyłączeń, ale bardzo niestety często, i to jest zauważalne, ludziom niestety mruga nasze światło, wyłącza się, włącza się. To wszystko jest spowodowane niestabilnością też sieci. Nie ukrywajmy, nasza sieć, tak jak w moim przypadku, niestety poniżej 200 V potrafi być w sieci. Z jednej strony to dobrze, z drugiej nie, ale to jakby troszkę na odrębny temat. <clears throat> Niestety i wielu do Was handlowców przychodzi, chce Wam sprzedać fotowoltaikę i albo Wam od razu sprzedaje falownik hybrydowy, bo jest super hiper, tak, jak najbardziej falowniki Deye, o widzicie, króciutko coś tam mrygnęło, mrugnęło i Powrócił do normalnej jakby pracy. Tak więc powróciła sieć, o, produkcja zaraz sobie wzrośnie do swojego normalnego poziomu. Jesteście napaleni na te falowniki, ale bez magazynu energii, albo może kiedyś, albo może za tydzień, albo może jutro. To dozbierajcie naprawdę tych pieniędzy, kupcie jakikolwiek ten magazyn energii, nawet w tym przypadku 5 kWh będzie to jakimś rozwiązaniem. Nie mówię, że na dłuższą metę, bo 5 kW jak dla mnie to jest zdecydowanie za mało jak na magazyn energii, ale będzie to jakiekolwiek zabezpieczenie. Ale nie mając magazynu energii, o, wyłączył się. Nie mając magazynu energii mamy bardzo niestabilne źródło zasilania i nasz falownik różnie reaguje. Znam klienta, osobiście go zainstalowałem. Jest jakiś oczywiście błąd w sofcie, ale mamy problem tego typu, że przychodzi wieczór, przychodzi zanik tak naprawdę napięcia, przychodzi zachód, nie mamy produkcji z paneli i co się dzieje? Nasz falownik się wyłącza. No i klient musi sobie automatycznie przełączyć, tak jak w moim przypadku, przełącznik o agregat sieć, po to, żeby mieć po prostu stabilne źródło zasilania. I znowu rano falownik wstaje, włącza i tak jest. Tak więc są też dziury w sofcie, których też trzeba tak naprawdę powiedzieć. Ale co jest to spowodowane? W większości, zaznaczam, w większości, nie mówię zawsze, w większości dołożenie magazynu energii albo od razu jeśli mamy, wszystkie problemy znikają. Wszystkie problemy znikają i tak naprawdę nasz falownik zaczyna pracować jak najbardziej stabilnie. Słuchajcie, myślę, że na dzisiaj tyle. Taki krótki filmik mówiący Wam, żebyście zwracali na to uwagę. Nie dajcie się namówić na falownik hybrydowy bez magazynu energii. W przypadku Deye według mnie powinien być wymagany do normalnej pracy i zresztą nawet nie wiem, czy w gwarancji nie jest to zapisane. Musiałbym za to zwrócić uwagę, czy przypadkiem nie jest to zapisane, że musi być do prawidłowego działania. Dobra, na dzisiaj tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć.